Cześć, jestem Kapral i witam każdego w kolejnym filmie na moim kanale. No i moi drodzy, zakładam, że każdy z was już oglądał wczorajszego Brawl Talka i dobrze wie, że Liga Klubowa zniknie nam za parę dni, kiedy się właśnie pojawi nowy update. No i z tego powodu w tym filmie odbiorę wszystkie moje punkty klubowe, no i zamienię je oczywiście na punkty mocy. Ze względu na to, że jak dobrze się orientuję, jak sobie zobaczymy na nasze punkty, to tu nam pisze dokładnie, że już no chyba znieśli tą właśnie maksymalną ilość, która wynosiła cztery tysiące i teraz możemy już, jak sami tutaj widzimy, mamy max dziewięć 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 dziewięć, więc to oznacza, że tak naprawdę możemy w nieskończoność te punkty odbierać. I co, moi drodzy, dlatego jeżeli taki film wam się spodoba, to strzelcie koniecznie lajka pod tym filmem. Ok, także znajdujemy się aktualnie w tym naszym sklepie klubowym i tu, jak sami widzicie, mam dokładnie trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt osiem tych monet klubowych. No i teraz ja tak naprawdę wydam na oczywiście te punkty, które kosztują dokładnie sześćdziesiąt takich monet i zamieniam je na sto punktów mocy, dlatego to jest w ogóle od samego początku mega opłacalna rzecz. No ja w ogóle miałem, w ogóle tak szczerze zapomniałem trochę o tej lidze, przez co w ogóle tak mi się dużo tego uzbierało, tych monet klubowych wcześniej jeszcze kiedy grałem. Dlatego no naprawdę wam powiem, że mogę mieć tych punktów sporo, dlatego zobaczymy, co z tego będzie. Więc co, moi drodzy, odbieramy, odbieramy po kolei. Postaram się to zrobić dosyć szybko, ale wam powiem, że to takie przyjemne, nie? Bo tak odbieramy sobie aż po sto punktów. No przyda się nam szczególnie na nową postać, która się będzie nazywała chyba Charlie. W ogóle też mogę w tym czasie wam trochę porozmawiać, trochę wam poopowiedzieć, co ja w ogóle sądzę na temat tego najnowszego Brawl Talka, bo wam powiem, że naprawdę mi się nawet spodobał, mi się nawet spodobał, ponieważ przede wszystkim nareszcie nie mamy dwóch nowych postaci, tylko jedna, także to też nie jest tak, że wiecie, że od razu, tak jak zawsze, mie- tak jak zawsze mieliśmy po dwie nowe postacie i Supercell naprawdę no dodawał tego mega dużo i tak z miesiąca na miesiąc, wiecie, ta ilość postaci się powiększała, tak i teraz już może trochę Supercell tu zwolni to tempo i aż tak nie będą dodawali tych nowych postaci. Mi to się mega spodobało, chociaż ten update jest chyba na miesiąc, tak mi się wydaje, nie wiem, czy on jest na dwa miesiące. Dlatego pewnie może w kolejnym będą dwie nowe postacie, ale to już może to, może już o tym nie gadajmy. Jeżeli chodzi o nowe skiny, to mega dużo ich jest. Też mnie to mega zdziwiło, że aż tyle, bo chyba łącznie szesnaście nowych skinów. Chyba to jest rekord w ogóle, jak się nie mylę, bo nie wiem, czy twórcy kiedyś dodali aż tak dużą ilość skinów, nie mam pojęcia. Dlatego skinów też jest bardzo dużo. Sama ta postać chromatyczna też naprawdę prezentuje się mega ciekawie, ona się chyba Charlie nazywa. Ją oczywiście też odblokuję, no bo wiadomo, też dostałem gemy w ogóle od Supercella wcześniej, kto oglądał poprzedni film, No dostałem dokładnie sto siedemdziesiąt gemów za darmo, dlatego też myślę, że te gemy mogę wydać na ten najnowszy karnet. W ogóle mam już chyba łącznie dwieście siedemdziesiąt gemów, także stać mnie w sumie tak na parę karnetów. Jeszcze wliczając to, że mogę z karnego karne-, z każdego karnetu zbierać po dziewięćdziesiąt gemów, dlatego to jest naprawdę mega O P, bo mogę naprawdę sobie kupić już z parę karnetów, mam taki zapas tak naprawdę, nie? Przez to wszystko. Więc mega się z tego powodu cieszę. Okej, tu w ogóle zobaczmy, ile mamy tych punktów. Mamy ich naprawdę mega dużo, a w sumie nawet nie patrzę. Zobaczymy, ile mi się ich uzbiera. Także lecimy po kolei. No już powoli się zbliżamy do samego końca, nie? Jeszcze tak tu mamy z tysiąc pięćset. A właśnie, bo przede wszystkim, ludzie, zapomniałem wam powiedzieć o tym, że przede wszystkim, e, oczywiście, bo ja mam tą współpracę, no to mogę też dla was zrobić giveawaya na Byrona, jak będzie. Znaczy w sumie już niby bym e, mógł ogłosić, bo ja na pewno wam to będę rozdawał, ale to będzie dopiero chyba otrzymam linki oraz też inni e, twórcy dopiero, mm, jak się nie mylę, szóstego listopada chyba. Dlatego jeszcze mamy naprawdę dużo czasu, a ja tak nie lubię, jak inni twórcy robić wcześniej już tych giveaway, tylko tak wolę już przed samym e, rozdaniem, e, w sensie no przed samym otrzymaniem tych linków od Supercella. Już wolę wtedy e, nagrać film i powiedzieć, w jaki sposób będzie można u mnie wygrać e, właśnie te skiny. Tak jak też to było ostatnio w przypadku gemów. U mnie będzie można dokładnie wygrać y, trzy skiny, bo też jeden biorę tak jak zawsze dla siebie. No a właśnie trzy pozostałe będą dla was. I okej, więc my tak naprawdę już tutaj wyczerpaliśmy wszystko. No zostanie mi pięćdziesiąt osiem, ale już nie mogę nic kupić. Nawet tutaj tych monet nie mogę, bo mnie już tu na nic nie stać. I dobrze, zobaczmy, ile mamy tych punktów w ogóle. Zobaczmy, ile my ich będziemy mieli. Okej, moi drodzy, dziewięć tysięcy siedemdziesiąt siedem. No wam powiem, że spoko, no to już jest prawie dziesięć tysięcy, ale uwaga, jeszcze przecież możemy sobie odebrać z naszego karnetu, więc czemu nie? My to również sobie zrobimy, czyli odbierzemy sobie również z naszego e, karnetu. E, w sumie mogę tutaj wszystko odebrać, no bo ja tak lubię zawsze, wiecie, trzymać sobie te wszystkie nagrody później. W sumie to nie wiem, czemu ja tak trzymam te wszystkie nagrody, naprawdę nie mam pojęcia, ale tak mega lubię to robić, dlatego dobrze, no teraz może czas najwyższy już sobie te niektóre odblokować. Oczywiście żetony, wiadomo, muszę zatrzymać na nową postać kolejną, e, która pewnie będzie gdzieś może na święta dodana, tak zakładam. E, więc oczywiście my już tutaj zaczynamy e, robić <laughs> zapasy na to wszystko. Monety sobie mogę odblokować, chromatyczne kredyty, a wiecie co, też sobie jeszcze zostawię może. Tych kredytów może w ogóle nie będę ruszać, będę tylko odblokowywał te monety e, oraz te punkty, nie?
Okej, aha, i tu w ogóle jeszcze mamy jakieś w ogóle spraye i takich pewnie nie będę używał, ale wiadomo, trzeba odblokować. O kurde, ej serio? Jest coś takiego w karnecie w ogóle? Ikona gracza? Pierwszy raz w ogóle widzę. Okej, dobra. <laughs> Nieważne, no kupiłem karnet i nie wiedziałem, ale no tutaj mnie pozytywnie zaskoczyli w ogóle. Naprawdę, nie wiedziałem, w sensie wiedziałem, że są takie spraye, ale że ikony gracza wprowadzili, to tego akurat nie. Kolejne punkty, no już powoli kończymy, moi drodzy, czy ja tutaj coś pominąłem? Mam nadzieję, że tutaj nic nie pominę w trakcie odbierania tych nagród. W ogóle też jestem ciekawy, ile będziemy mieli golda, bo też pewnie będziemy mieli go bardzo dużo. Okej, aha, dobra, ej serio ty, ale taka dziwna sytuacja w ogóle. Że otrzymam golda, ponieważ mam już tą odznakę, to nie wiem, może mi wypadła jakoś ze spina czy jak? Znaczy z spina jakiegoś, albo... Ej, w sumie nie wiem, może ze Stardropa? Nie mam pojęcia, ale no taka dziwna sytuacja, ale okej. Odbieramy w takim razie golda. No i już mamy praktycznie koniec. Dobra, jeszcze to szybko. Tak, już ogólnie przebiliśmy to trzynaście ka tą barierę. No do czternastu to nie wydaje mi się, żebyśmy dobili, raczej nie. Wydaje mi się, że raczej to nam się nie uda. Okej, no teraz tak trochę już przyspieszyłem. E, skina sobie akurat odebrałem wcześniej. Dobra, kolejne punkty. No i tu jeszcze mamy dwa ka golda, okej. Te dodatkowe nagrody może sobie jeszcze zostawię, może i jeszcze na osobny film, na osobny opening, ponieważ tutaj mam jeszcze naprawdę dużo misji do wykonania, dlatego mi to się jeszcze tak uzbiera. O kurde, ile mamy golda w ogóle, ja nie wierzę, widzowie, no to akurat to już jest sporo, nie? No zobaczcie, ile mam tutaj błyskotek, mam prawie max błyskotek, mam mega dużo golda i mam dwieście siedemdziesiąt gemów, plus mam jeszcze, już wam pokazuję ile punktów, no zobaczmy, no kurde, no trzynaście ka już normalnie, trzynaście i pół tak zaokrąglając w dół. No kurczę, no wam powiem, że tak to pięknie się prezentuje. No ale niestety, będę musiał chyba powoli to już zacząć wykorzystywać, nie? Tutaj, bo naprawdę ja ogólnie tak to zawsze lubię zostawiać, bo yy, raz pamiętam, że kiedy wyszły te jedenaste levele, to przypadkowo yy, właśnie sobie ulepszyłem Dynamike'a na aż jedenasty poziom i tak tyle tego, tak dużo tego straciłem, że od tej pory no tak uważam na takie ruchy, bo czasami to ja naprawdę potrafię tak odlecieć i kogoś tak w ogóle beznadziejnie ulepszyć, że wolę po prostu się już tam kogoś na przykład na live'ie posłuchać i wtedy na live'ie tam ulepszyć jakąś postać, co będzie w mecie na przykład. Także na razie tutaj czekam, aż też ktoś mi będzie to doradzał. No i co, moi drodzy, więc ja się już z wami żegnam. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia, no i cześć!